Cristiano Ronaldo to jeden z najbardziej cenionych piłkarzy świata. Jego talent hipnotyzuje.
He's really, really good technically.
Świetny technicznie, bardzo
He's really fast.
He's an athlete, a complete athlete.
szybki. To sportowiec kompletny.
Cristiano Ronaldo is one of the best players in the world.
To jeden z najlepszych piłkarzy na świecie. Ale co sprawia, że Ronaldo ma przewagę nad innymi piłkarzami? Odpowiedzi na to pytanie będziemy szukać w tym supernowoczesnym laboratorium w Madrycie, gdzie przeprowadzimy badania. Tutaj eksperci od medycyny sportowej zanalizują, dlaczego Ronaldo jest tak niezwykle skuteczną maszyną. Ronaldo zostanie poddany szeregowi testów. Każdy z nich został wymyślony po to, aby zbadać poszczególne aspekty w jego grze.
It's amazing to see how my body works, so it's fun, fun day.
To niesamowity widok zobaczyć, jak pracuje moje ciało. To będzie fajny dzień. Wyniki badań są ciekawe, a czasem nawet zaskakujące, ponieważ Cristiano Ronaldo testowany jest do granic wytrzymałości. Cristiano Ronaldo. Granice ludzkich możliwości. W tym laboratorium sportowym Cristiano Ronaldo będzie musiał sprostać serii wyzwań, z którymi w swojej karierze dotychczas się nie zmagał. Przejdzie testy na siłę organizmu, zdolności umysłu, technikę uderzenia i sprawność. Asystować mu będzie konsultant Andy Ansah. Wspólnie z największymi specjalistami do spraw medycyny sportowej odkryją, na czym polega fenomen Ronaldo.
Make sure we stretch out properly.
Musisz się dobrze porozciągać. Pierwsze z wyzwań to badanie jednej z najważniejszych umiejętności na boisku piłkarskim. Siły organizmu. Z czterdziestoma golami w jednym sezonie Ronaldo jest najlepszym strzelcem w historii La Liga. To jeden z najszybszych zawodników na murawie. Dolne partie ciała dają mu siłę niezbędną do przyspieszenia. Dzięki temu może być bliżej piłki o włos, a dzisiaj liczy się każdy milimetr. Aby sprawdzić zdolności sprinterskie Ronaldo, Andy wymyślił dwa testy. Najpierw sprint dwadzieścia pięć metrów w linii prostej, później kolejne dwadzieścia pięć metrów zygzakiem. To wszystko ma sprawdzić szybkość i zwinność. Aby mieć porównanie, Ronaldo zmierzy się z profesjonalnym sprinterem Angelem Davidem Rodriguezem. To mistrz Hiszpanii na sto metrów, ale jak wypadnie w rywalizacji z Ronaldo na czterokrotnie krótszym dystansie? Wiązki promieni podczerwieni sprawią, że wyniki będą dokładne co do setnych sekundy. Testami zajmie się ekspert do spraw biomechaniki Neil Smith.
We want to see the different muscles and the different components that are used in order to find out who's quicker, a sprinter or a footballer.
Chcemy zobaczyć, jak działają poszczególne mięśnie i ścięgna, aby określić, kto jest szybszy, sprinter czy piłkarz.
Rodriguez pobiegnie pierwszy.
Take your marks.
Na miejsca.
Set.
Gotowy? Start.
How do we do, Neil?
Jak mu poszło, Neil?
Angel hit three point three one seconds there, Andy.
Angel miał trzy sekundy i trzydzieści jeden setnych.
Angel quality. Different class.
Angel,
It's fast.
What do you think Ronaldo will do?
świetna robota. Zupełnie inna liga. To szybko.
Maybe the same strong accelerator.
Jak myślisz, jak pójdzie Ronaldo? Myślę, że podobnie.
You sure?
Yeah, I know.
Wygląda na silnego. Jesteś pewien? Powtórki w zwolnionym tempie pokazują, że Rodriguez ma eksplozywny start. Największą prędkość osiąga w połowie dystansu.
All his movements are in a straight line, very linear, nothing from side to side at all.
Wszystkie jego ruchy są w linii prostej. Linearnie, a nie w boki. Wszystko porusza się w kierunku przód-tył.
Everything is moving in front to back directions.
Nie traci energii.
No energy is wasted.
Rodriguez wysoko podnosi kolana. To pozwala mu na długi, dwuipółmetrowy krok. Celem Ronaldo jest pobicie trzech sekund i trzydziestu jeden setnych.
Let's see what he's got. <laughs> Come on in, buddy.
Zobaczymy, na co go stać. Dawaj, stary.
Let's get Ronaldo on the blocks.
Ronaldo do bloków startowych. Dobrze, Neil.
Okay, Neil.
Gotów?
Set.
Start.
Angel, come and join us.
Angel, chodź do nas. Jaki był czas Ronaldo?
What was Ronaldo's time?
Naprawdę dobrze, Andy.
He's done well, Andy.
trzy sekundy sześćdziesiąt jeden setnych.
He's got three point six one seconds.
And what was Angel's time?
Angel clocked in at three point three one.
A jaki był czas Angela? Angel miał trzy trzydzieści jeden.
So that's point three seconds.
Czyli trzy dziesiąte.
point three difference.
Quality.
Tak, różnica wynosi trzy dziesiąte.
Different class. Considering Angel's classy sprinter, that's not bad at all.
Wielka klasa, gratulacje. To dobry wynik. A więc Ronaldo minimalnie przegrał w sprincie w linii prostej. Przy głębszej analizie wnioski są jasne.
From a sprinter's point of view, uh, Cristiano Ronaldo's technique isn't the best, um, but then Cristiano Ronaldo's not a sprinter.
Ze sprinterskiego punktu widzenia technika Cristiano Ronaldo nie jest najlepsza, ale w końcu on nie jest sprinterem. Jest rzeczywiście bardzo szybki, ale ma zupełnie odmienną technikę biegu.
He has to still think about the sprinting.
On cały czas zaprząta swoje myśli tym, że biegnie, dlatego jego głowa porusza się tak.
That's why his head goes back. And if you go like this with your arms, the chances are behind you, your legs will be doing that also.
Jeśli tak poruszasz rękoma, to automatycznie nogi zostają w tyle. A to oznacza też niższe podnoszenie kolan.
Because of his usual increase in speed and decrease in speed during a game of soccer, his stride length is quite short and quite sharp, quite staccato, and only covers one point seven meters per stride.
Ponieważ podczas meczów piłkarskich Ronaldo często przyspiesza i zwalnia, jego krok jest krótki, szybki i staccato. Długość wynosi zaledwie metr i siedemdziesiąt centymetrów. W meczu, który trwa dziewięćdziesiąt minut, Ronaldo przebiega średnio dziesięć kilometrów, ale bardzo rzadko porusza się sprintem w linii prostej. W piłce nożnej ważna jest umiejętność szybkiej zmiany kierunku, dlatego sprint zygzakiem jest takim odzwierciedleniem tego, co się dzieje podczas spotkania piłkarskiego.
How well do you think you'll do on the zigzag?
Jak sobie poradzi w sprincie zygzakiem?
Yeah.
Złoi mi skórę. No to do roboty. Panowie, pokażcie, na co was stać.
Let's, let's go and do our thing. Come on, guys. Let's give it a go.
Na miejsca.
Take your marks.
Gotów?
Get set. Go.
Start. I w tej próbie Rodriguez jest bardzo szybki, dobrze balansuje nawet wtedy, gdy jego ciało jest wychylone o czterdzieści pięć stopni.
Rodriguez kończy sprint zygzakiem z wynikiem sześć sekund osiemdziesiąt sześć setnych.
So Ronaldo, six point.
Teraz Ronaldo.
six point eight six to beat.
Dasz radę?
What do you think?
Ponieważ w czasie meczów właśnie tak się poruszam, to na pewno to ćwiczenie mi bardziej odpowiada niż sprint w linii prostej.
Well, because this is my, my type of work. I use more this in the game than run in straight line. So this is my more my profile, my style.
Perfect. Let's get him set.
Świetnie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Okay.
Na miejsca.
Big man.
Take your marks.
Gotowy?
Get set. Go!
Start! Styl Ronaldo nadal ma niewiele wspólnego z sylwetką sprintera.
Okay, Angel, come and join us.
Angel, zapraszamy. Najpierw przypomnij nam, Neil, jaki był czas Angela.
So first of all, Neil, remind us of Angel's
Angel miał sześć sekund osiemdziesiąt sześć setnych.
Angel came in at six point eight six second.
six point eight six, and then Ronaldo's.
sześć osiemdziesiąt sześć, a Ronaldo? sześć trzydzieści pięć.
six point three five.
So what's the difference there?
A więc jaka jest różnica?
Almost half a second there, Andy.
Prawie pół sekundy,
Almost half a second.
Superb, superb.
Andy, prawie pół sekundy. Znakomicie, dokładnie tego spodziewaliśmy się od naszego
Exactly what we was expecting from our footballer, correct?
Yeah, yeah.
piłkarza, prawda?
Well, what we're hoping there, you can see a very big difference between a straight line sprinting.
Tak, liczyliśmy na tak dużą różnicę między zygzakiem a sprintem w linii prostej.
We've got very long strides, nice high centre of gravity.
Przy sprincie prostym kroki są dużo dłuższe i środek ciężkości jest na odpowiedniej wysokości.
Cristiano comes into his own here. Yeah. We lower the centre of gravity.
Tutaj Cristiano był w swoim żywiole.
We enable ourselves to push off and accelerate sideways.
Jeśli obniżymy środek ciężkości, będziemy mogli mocniej się odpychać i przyspieszać w bok.
That centre of gravity is nice and low. The knees are bent, the hips are bent, and the muscles are hopefully working at their optimum length.
Środek ciężkości jest nisko, kolana są zgięte, biodra też, a mięśnie pracują.
Because this is my, my style, you know, I, I use this a lot in the, in the pitch, so I guess I can more chances in this type of run, that straight line.
Miejmy nadzieję na optymalnej długości. To jest mój styl biegania. Często tak właśnie poruszam się na boisku, dlatego miałem większe szanse na zwycięstwo niż w sprincie w linii prostej.
Without a shadow of a doubt, improved it.
Bez cienia wątpliwości, masz coś do poprawy.
When we look at the zigzag movements, we can see a way that Cristiano anticipates the change of direction coming into play.
Gdy patrzymy na ruchy Cristiano, widać, jak antycypuje kierunek, w którym będzie się poruszać. Wykonuje mnóstwo małych kroczków. To największa różnica w porównaniu do Angela.
As Cristiano approaches, we see a lot of shorter steps. This is in stark contrast to what we see from Angel.
Aby zmienić kierunek, robi to, czego większość by nie zrobiła.
To change direction, he does something that probably most people wouldn't.
Inni by natychmiast obniżyli swoją sylwetkę.
They would almost drop down to the ground to change movement.
Aby zmienić kierunek biegu, a Cristiano Ronaldo wydłuża się, wręcz podnosi wysokość swojego ciała.
Cristiano Ronaldo almost goes upright, goes taller.
Oh, look, he jumps into it with two feet this turn.
Spójrz tutaj, Neil. Naskakuje dwiema stopami.
Here we go.
Yeah.
Tu, przy tym skręcie.
There we go there.
Tak. O właśnie teraz, teraz.
Yeah, we can see Angel using one foot there to brake in one st in one particular stride and to try and push off in the very next.
Widać, jak Angel używa jednej stopy, żeby wyhamować, a chwilę później odpycha się do przodu.
Cristiano's decelerating using both feet.
Cristiano używa dwóch nóg.
Yeah.
Dokładnie. Kładzie środek ciężkości na wysokości linii stóp i rusza.
Places his centre of gravity inside the line of his foot, yeah. And away he goes.
To tak, jakby jedna stopa służyła do hamowania, tak jak tutaj
It's almost like he uses one foot primarily
Yeah.
stopa od strony wewnętrznej, a ta od zewnętrznej
for taking the braking force, as we see that inside foot there.
There.
służy bardziej do przyspieszania.
Then the outside foot is more for the acceleration force.
Cristiano z kolei kładzie nacisk średnio pięć razy większy od swojego ciężaru ciała na stopę zewnętrzną, w kierunku następnego ruchu.
And Cristiano places approximately five body weights worth of force through that outside foot towards the next turn.
So in, in what we're seeing now is he's multi-talented.
A więc okazuje się, że Cristiano Ronaldo to człowiek o wielu talentach, o tym zresztą wiedzieliśmy.
That, that's a given anyway with Cristiano Ronaldo.
Czy to w jaki sposób funkcjonuje jego organizm, jak jest zbudowany i jak używa poszczególnych części ciała przy sprincie, predysponuje go do rywalizacji w sprincie na najwyższym światowym poziomie?
But the way his body works and the way it's built and all the different components that he uses when sprinting affords him the ability to maybe perform in terms of an athletic sprint at the very high, Very, very highest level.
Yeah, he's up there. We've seen his speed is up there.
Tak, ma to coś.
We've seen the movement and the agility is up there.
Widzieliśmy te ruchy i tę zwinność. Potrafi szybko zmienić kierunek.
He can change direction quickly.
Potrafi przyspieszać i zwalniać w dowolnym momencie, nie tracąc koncentracji na boisku.
He can accelerate and decelerate whilst he's still concentrating on the game.
Ronaldo wygrał z dużą przewagą. Jego czas w sprincie zygzakiem wyniósł sześć sekund trzydzieści pięć setnych. Ta umiejętność na pewno pomaga mu w dośrodkowaniach w pełnym biegu. A wszystko to wynika z siły mięśni, dlatego zanim przejdziemy do następnego testu, przyjrzymy się mięśniom Ronaldo i sprawdzimy, czy nie ma jakichś niespodzianek.
Okay, Ronaldo, this is Luis.
Okej, Ronaldo, to jest Luis. Cześć.
So we wanna look at your body.
Przyjrzyjmy się twojemu organizmowi.
We wanna check everything out.
Postaramy się dowiedzieć, co sprawia, że Ronaldo jest tak wyjątkowy.
What makes Ronaldo special? Okay?
W porządku? Okej. To jest bardzo precyzyjny i bardzo nowoczesny skaner ciała trzy D. Za pomocą wiązki laserowej stworzymy wizualny profil budowy ciała Ronaldo. I dzięki temu mamy dokładne wymiary, takie jak wzrost sto osiemdziesiąt pięć i jedna dziesiąta centymetra i obwód klatki piersiowej sto dziewięć. Ronaldo ma bardzo szczupłą i muskularną budowę ciała. Ma o trzy procent mniej tkanki tłuszczowej od supermodelek. Obwód uda to sześćdziesiąt jeden i siedem dziesiątych centymetra, dużo więcej niż przeciętna. Ale mięśnie łydek nie są aż tak dobrze rozwinięte. Skaner pokazuje wyniki zaskakujące dla samego Ronaldo.
Más la izquierda.
Lewa jest większa?
El izquierdo, sí, sí. Eso es lo que, lo que te dice esto.
Na to by wyglądało. Nierówne mięśnie nóg nie przeszkodziły Ronaldo w zrobieniu kariery. Jego sekretem jest właśnie niezwykła budowa ciała. Ma długie nogi, jak sprinter, szczupłą sylwetkę średniodystansowca i potwornie silne uda jak skoczek wzwyż. Niesamowite jest to, że te trzy atrybuty są w jednym organizmie. Tak jak tuninguje się silniki do pracy na wysokich obrotach, Ronaldo w ostatnich latach znacząco poprawił siłę swojego organizmu. Kiedyś wygrywał zaledwie czterdzieści procent górnych piłek, teraz sześćdziesiąt sześć procent. Skacze wyżej niż większość rywali. Sprawdzimy więc jego niewiarygodny wyskok. No to do roboty.
Here we are. Okay, Ronaldo, this is a high jump.
Ronaldo, to jest skok wzwyż. Neil, wytłumacz nam, jak to działa.
Neil, explain to us how this works.
What we're gonna get you to do is a test of lower body power.
Zobaczymy, jak funkcjonują dolne partie twojego ciała. Im wyżej skoczysz, tym silniejsze masz nogi.
The higher you jump, the more powerful your legs are gonna be. So we're gonna place you on the mat.
Będziesz musiał stanąć na macie. Poprosimy cię o wyskok jak najwyżej potrafisz, wykorzystując całą swoją energię, a potem postaraj się wylądować z powrotem na macie.
We're gonna instruct you to jump as high as possible, give it your maximal effort, and try and land back on the mat.
Mata to de facto bardzo czuły na nacisk czujnik, zmierzy siłę odbicia.
And the key thing is having his hands on his hips.
Sprawą kluczową jest trzymanie rąk na biodrach, prawda?
We're gonna try not to use the arms as an extra counterbalance.
Postaramy się nie używać rąk do łapania równowagi.
So that's why we do this, so that he can't use his arms as elevation.
Aha, czyli dlatego to robimy?
It's just about the legs.
Nie można używać rąk, aby zyskać
Just on explosive leg
Okay.
wysokość. Tu chodzi tylko o nogi.
Okay. Three, two, one.
Skoncentruj się tylko na eksplozywnej sile nóg.
Wyniki są zaskakujące. Ronaldo skoczył zaledwie czterdzieści cztery centymetry. To bardzo przeciętnie. Do skoku użył siły tylko półtora razy większej od jego masy ciała. Coś nie gra. Dokładnie, nie skaczesz w taki sposób podczas meczu.
So now, this is the thing. You don't jump like that in the game.
Yeah.
We have to make it relevant to football.
Tak jest. Musimy sprawić, aby warunki bardziej przypominały piłkę nożną.
Of course, if you jump with free hand, it's better.
Oczywiście, jeśli wspomagasz się rękoma, skaczesz wyżej.
You jump more than here, you're quite limited.
W tym teście nie możesz tego zrobić. A możemy teraz zobaczyć, jak to będzie wyglądać, gdy Ronaldo zrobi naskok i odbije się z jednej nogi?
So can you also register that if I get Ronaldo to jump, if he comes in and jumps up off one foot and lands?
Siłę nacisku zmierzymy, gdy Ronaldo dotknie płyty oporowej.
You'll get the impact of the pressure as he hits the pressure plate.
Okay.
Okej, zobaczymy, spróbujmy.
Let's try that. Let's try that.
Three, two, one, go.
Teraz wyniki są zdecydowanie inne. Organizm Ronaldo pozwala na skok o wysokości siedemdziesięciu ośmiu centymetrów. To więcej niż skacze nie jeden koszykarz z N B A. Siła odbicia to prawie pięciokrotność wagi jego ciała lub pięć G, taka sama siła, z jaką astronauci muszą się zmagać przy starcie. Ale to, co najbardziej intrygujące, dzieje się w powietrzu.
When he jumps high, he tucks his knees and his legs up behind under his buttocks.
Podczas skoku podwija pod pośladki kolana i nogi, praktycznie chowa je, na chwilę podnosi swój środek ciężkości.
This has the effect of raising the centre of gravity temporarily, but enables him to give this impression of hanging in the air, ready for him heading the ball into the goal.
To sprawia, że pojawia się wrażenie zawiśnięcia w powietrzu. Dzięki temu Ronaldo zdobywa tyle bramek głową.
Excellent.
Świetnie, świetnie.
Good, good, good.
Brawo, Ronaldo.
Awesome, Ronaldo.
Przejdźmy do następnego testu.
Let's move on to our next test.
Very hard because you, you have to give hundred percent everything that uh, you involve.
Te testy są bardzo trudne, ponieważ zawsze musisz dawać z siebie sto procent. Budowa mięśni i czysta siła organizmu Ronaldo są odpowiedzialne za to, jakim jest piłkarzem, ale następna seria testów pokaże, jak ważną kwestią są zdolności mentalne. Wyniki zapierają dech w piersiach. Po raz pierwszy w karierze Cristiano Ronaldo jest pod czujnym okiem naukowców. Specjaliści od medycyny sportowej testują jego organizm, aby sprawdzić,